Rewolucja w polskich szkołach i pytanie, zadawać prace domowe czy nie zadawać? Ministerstwo Edukacji zapowiedziało ich zniesienie dla uczniów w młodszych klasach. W klasach cztery osiem prace mają być dla chętnych. Rozpoczęły się konsultacje społeczne w tej sprawie. Monika Drążewska.
Brak zadań domowych i mniej lektur. W polskiej szkole szykuje się rewolucja. Zmiany mają dotyczyć przede wszystkim najmłodszych uczniów.
Ciężko, bo czasami mam różne zajęcia pozalekcyjne i późno wracam do domu i muszę do późna siedzieć, żeby odrabiać te zadania domowe.
Ponad połowa ankietowanych uważa, że likwidacja prac domowych nie jest dobrym pomysłem. Za zmianą opowiedziało się czterdzieści trzy procent ankietowanych. Tak wynika z najnowszego sondażu IBRiS przeprowadzonego na zlecenie Rzeczpospolitej.
Siedział jeż. Cała historia skończyła się dobrze.
W tej klasie prace domowe się zdarzają, ale nie są zadawane codziennie.
Czasami z pomocą mamy, czasami sama albo z pomocą taty.
I dużo tego zadania domowego jest?
Nie, niekoniecznie, ale czasami jest dużo.
Bardzo lubię zadania domowe, bo dzięki nim mogę się lepiej uczyć.
Głównym problemem przede wszystkim jest chyba przepełnienie tego programu. I no, na ten moment wygląda to czasami tak, że nauczyciele po prostu zadają, bo na przykład nie zdążają czegoś zrobić na lekcji.
W starszych klasach prace domowe mają zostać, ale nie będą obowiązkowe i nie będą oceniane przez nauczycieli. Zdaniem przedstawicieli Związku Nauczycielstwa Polskiego konieczne są przede wszystkim zmiany podstawy programowej.
To jest bardzo potrzebne, ponieważ no, lekcje są przeładowane, często nie realizuje się podstaw programowych, a tak zwany podręcznik. Dzieci muszą w domu doczytywać, dowiadywać się i tak dalej.
Szkoła bez ocen. Takie zasady od września obowiązują w Zespole Szkół Salezjańskich we Wrocławiu. Z kartkówek i sprawdzianów uczniowie otrzymują oceny opisowe. Stopnie dostają jedynie po zakończeniu semestru i roku.
Uczeń, pisząc sprawdzian podsumowujący jakiś rozdział, stwierdza, czy tej wiedzy ma po prostu dużo, czy też ma jej za mało. Zawsze może ten sprawdzian poprawić, zawsze może, może konsultować swoje, swoje braki z nauczycielem.
W sprawie prac domowych prowadzone są konsultacje społeczne, które mają potrwać do końca lutego. Zmiany w szkołach mają zacząć obowiązywać w kwietniu. Wrocław, Monika Drążewska.
Noworodek w oknie życia we Wrocławiu. Alarm roz-